Witajcie na kanale Sylwia K. Podróże. Zapraszam Was na kolejny film. Jestem na kolejnej stacji na Dolnym Śląsku. Znajduję się na stacji kolejowej Polanica Zdrój. Jest to linia między Wrocławiem a Kudową Zdrój, która przejeżdża przez takie miasta w Kotlinie Kłodzkiej, czyli Kłodzko, Polanica Zdrój, Duszniki Zdrój, Lewin Kłodzki, KudowaZdrój. Taka linia kolejowa uzdrowiskowa, tak zwana. W każdej miejscowości jest pijalnia wód mineralnych, na przykład w Dusznikach, w Polanicy, w Kudowie. W Kłodzku nie ma, ale jest twierdza, można zwiedzać. To zapraszam na film z twierdzy, dwa odcinki. Także to jest budynek pijalni w Kudowie. Wszystkie pijalnie w Polanicy, Kudowie i Dusznikach są wzniesione od 1879 do 1890 roku około. A tutaj widzimy budynek pijalni w Polanicy Zdrój. Jak widzicie, te budynki niewiele się od siebie różnią. Tak jak mówiłam na filmie z Kudowy, podkreślałam, że jest to budowa barokowa, mimo tego, że jest wznoszona w późniejszym okresie. Tutaj widzimy budynek pijalni w Dusznikach Zdrój. Obszary uzdrowiskowe z parkami i budynkami pijalni wznoszono w każdej z tych miejscowości wraz z budową linii kolejowej. Kolejna miejscowość to Kłodzko oraz twierdza w Kłodzku. Z bastionów górujących nad Kłodzkiem można podziwiać panoramę miasta oraz gór otaczające Kotlinę Kłodzką.
Wiecie, jaka ciekawostka, że tutaj na stacji w Polanicy znajdują się coraz rzadziej spotykane semafory kształtowe, czyli taki sygnalizator kolejowy do sterowania ruchem kolejowym. I tutaj maszynista przy pomocy ustawienia ramion lub świateł nakazuje zatrzymanie lub ruch pociągów. Coś takiego <laughs> właśnie. Tu są dwa perony. I zadaszenie tutaj jest taka wiata drewniana, magazyn jakiś. No i cicho, tak cicho, cicho, taka spokojna okolica jest. I taki spacer do pijalni wód mineralnych, trochę pochodzić można po parku zdrojowym. Wszystko jest pozamykane, tylko informacja z zewnątrz dla pasażerów. Kasy nie ma. Nie ma kasy. Nie ma nic. Tylko rozkład. Kolejne semafory na drugim peronie. A teraz czekam na pociąg. Przyjedzie szynobus. To zobaczycie. <laughs> Chyba taki sam, co w poprzednią stronę jechałam. Zobaczymy. Taki sam raczej. I na tym kończę. Także w następnym odcinku opowiem o czymś innym, o jakimś innym miejscu. To miłego oglądania. Trzymajcie się, pa.